Niech wam błogosławi Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. I wam, i waszym mamusiom, tatusiom, wszystkim polskim dzieciom.
W tym roku na Halloween przebrałem się za potwora.
Cukierek albo psikus.
Moje małe owieczki, nie lękajcie się.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Choć te ławki przy grobach na cmentarzu w Brzezinach stoją od lat, to teraz mają być zlikwidowane.
A kto to to wymyślił tak w ogóle? Komu te ławki przeszkadzają?
Rodzice nie żyją już ponad czterdzieści lat. Ławka stoi. Stała tyle czasu. I nikomu nie przeszkadzało, żadnemu księdzu. Pomsta do nieba, no ludzie.
Przeszkadzają i dlatego archidiecezja łódzka, która zarządza cmentarzem, wywiesiła ogłoszenie, w którym czytamy, że archidiecezja nie pozwala na zabudowywanie grobu wykraczające poza powierzchnię miejsca grzebalnego, ustawianie ławek, utwardzenie wokół miejsc grzebalnych. W związku z tym usunięte mają być nie tylko ławki, ale też kostka brukowa, którą rodziny wykładały otoczenie pomnika.
Przyjdzie jakiś starszy pan taki jak ja, to chętnie by sobie usiadł na chwilę chociażby, nie?
Noga, proszę bardzo, jest orteza, stopa wisząca. Jak bez ławki tu wystoję? Wysiedzę, wystoję tyle? Nie wystoję. Ja jej nie skasuję, nie pozwolę skasować.
Do kiedy mieszkańcy powinni usunąć ławki i kostkę brukową? To pytanie zadaliśmy administracji cmentarza.
Czy byłaby szansa, żeby porozmawiać o, o tym, co się tutaj dzieje, bo wiem, że jest problem.
Proszę z rzecznikiem rozmawiać.
Tylko rzecznik nie chce rozmawiać, właśnie w tym jest problem. Z kim mogliśmy...
Proszę rozmawiać z rzecznikiem, ja nie, nie będę się wypowiadała.
Rzecznik archidiecezji łódzkiej nie chciał z nami rozmawiać. W wywiadzie dla T V N dwadzieścia cztery stwierdził, że obowiązujący od lat regulamin jasno wskazuje, że zabudowania wokół miejsc grzebalnych mogą być usunięte w każdej chwili.
W regulaminie cmentarza jest zakaz budowy ławek i, i utwardzania terenu wokół grobów. Do tej pory nie było to stosowane, teraz raptem zaczęło być stosowane.
Ona może się też złożyć, jak rozumiem, że...
I coś. Tak, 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 składa się w ten sposób. O, w ten sposób się składa. Dobra.
Czyli nie przeszkadza raczej tutaj.
No nie, bo ja tak ją składam i nie przeszkadza, nawet ktoś może przejść przecież.
A jak przyjdę, to sobie posiedzę, jak jest ładna pogoda, pomodlę się i siadam na ławeczce.
Kuria powołuje się też na liczne kontrole w ostatnim czasie na cmentarzu. Nikt jednak już w te słowa nie wierzy, zwłaszcza że archidiecezja zarządza kilkunastoma cmentarzami na terenie województwa, a ogłoszenie o usunięciu ławek pojawiło się, jak mówią mieszkańcy, tylko tutaj. Skąd zatem takie działanie kurii?
Jest to zemsta kurii, dlatego że y, mieszkańcy zdecydowali się wystąpić sądowo przeciwko, przy, przeciwko instytucji Kościoła w kwestii wyzysku.
To właśnie Sławomir Pawlik, po tym jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku zapłacił za pochówek ojca na cmentarzu prawie pięć tysięcy złotych, zaczął głośno mówić o drożyźnie, jaka panuje w tym miejscu.
To nie jest wojna, to jest domaganie się po prostu niższych opłat, żeby ludzi było stać. Ludzie muszą, z rozmów z, z ludźmi wynika, że, że ludzie zaciągają kredyty, chwilówki w, w parabankach, zrzucają się rodziny, żeby pochować swoich bliskich.
Tutaj jest u nas najdrożej. No. Ja chowałem teraz zięcia, to wiem, ile to kosztuje. Wszystko, a oni bzdury gadają, że to jest najtaniej.
Zapożyczyć się musimy.
Tanio nie jest i dlatego czworo mieszkańców się zbuntowało i poszło do sądu.
Prowadzimy kilka spraw. Pierwsza z nich została zakończona prawomocną ugodą z archidiecezją łódzką. Kolejne trzy sprawy są w toku.
Ugodę zawarł pan Stanisław, bo jak się okazało, niesłusznie kuria naliczyła mu ponad dwa tysiące siedemset złotych za pochówek bliskiej osoby. Archidiecezja zobowiązała się oddać dziewięćdziesiąt procent kwoty, o którą walczył mieszkaniec Brzezin.
Jeżeli się niesłusznie coś należy komuś, to ja, ja o swoje lubię walczyć. No dlaczego mam wyrzucić, jak to się mówi, w błoto pieniądze, które według mnie i według przepisów, jakie teraz obowiązują, się nie należą?
Nie należą, bo kuria za wykopanie grobu każe płacić dwa tysiące złotych. Jak się okazuje, cena jest bardzo zawyżona.
Jest to kwota stanowczo wygórowana, gdyż jak wiemy z informacji, które uzyskaliśmy chociażby u wykonawców podobnych usług, takie wykopanie, wykopanie grobu kosztuje około dwieście złotych.
Za wykopanie grobu dwa tysiące?
No.
No kto to słyszał?
No bójta się Boga, no pochówek, żeby tyle tysięcy kosztował, a jak ktoś nie pracuje?
Ciągną pieniądze, no. Ciągle im mało.
Zysk kurii jest kolosalny.
Z zeznań wynika, że z-, zarabia około trzydziestu do czterdziestu tysięcy, co daje około pół miliona rocznie zysku netto po opłaceniu wszystkich świadczeń i opłat.
Kasa, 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 żadnych zasad.
Jak najbardziej.
Jak ludzkość istniała i będzie istnieć, to jest dobroć i miłość bliźniego. To są zasady moralne Kościoła.
Kasa, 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 żadnych zasad.
Jak najbardziej. Jeszcze ja.
Mieszkańcy chcieliby, aby ten cmentarz przemienić na cmentarz komunalny, bo do tej pory archidiecezja twierdziła, że koszty utrzymania cmentarza są ogromne. Wtedy ceny usług ustalałaby Rada Miasta, a nie kuria.
Nie ma woli współpracy ze strony kurii. Jest to po prostu w mojej ocenie biznes. Jeżeli chodzi o biznes, no to nie ma sentymentów. Taka jest moja ocena sytuacji.
W Koluszkach my zarządzamy, nie to żadna kuria. Żadna kuria.
I wy ustalacie opłaty, jakie są.
Tak, sześćset złotych jest. A to, za opła- nie, za opłatę na dwadzieścia lat, a to kosztuje dwa tysiące.
Za co sześćset? Za pochowanie.
Z czego to? Darmozjady są w tej kurii, nic więcej.
Problem drożyzny na cmentarzu to nie tylko problem Brzezin.
W ostatnim czasie zgłosił się do nas jeden z mieszkańców z województwa lubelskiego, także wiemy, że problem wygórowanych cen na cmentarzach nie dotyczy tylko jednego małego cmentarza w Brzezinach, ale niestety jest to problem ogólnopolski.
Można zatem spodziewać się, że wkrótce pozwów dotyczących drożyzny na cmentarzach w całej Polsce będzie zdecydowanie więcej.
Jest to problem ogólnopolski. Jest to problem ogólnopolski. To problem ogólnopolski.
Nie pomogły listy do biskupa i marsze protestacyjne, ale mieszkańcy Brzezin w Łódzkiem nie odpuścili i chcą złamać cmentarny monopol archidiecezji. Poszło o kościelny cennik. Niektórzy musieli się zapożyczać, by pochować bliskich. Gmina wybuduje więc swój cmentarz. Marzanna Zielińska.
Na cmentarzu katolickim w Brzezinach za darmo są tylko toalety.
sto dwadzieścia złotych lub sto trzydzieści, nie pamiętam już dokładnie.
Dokładnie nawet sto pięćdziesiąt złotych i żadna inwencja twórcza nie przejdzie, a raczej nie przejedzie. Pomnika wnieść się nie da.
Kolega taki właśnie stawiał mamie i pyta się, no ale mówi sto pięćdziesiąt to jest dużo, mówi to ja sobie taczką, to pięćdziesiąt złotych.
Serio? Innego cmentarza w Brzezinach nie ma. Płaczą i płacą. Tak zwany plac dziesięć tysięcy, wykopanie grobu dwa tysiące, murowanie grobowca dwa tysiące czterysta, wynajęcie kaplicy trzysta osiemdziesiąt, złożenie trumny do grobu czterysta, ksiądz nie mniej niż pięćset, plus firma pogrzebowa około cztery tysiące. Razem prawie dwadzieścia tysięcy złotych.
Bo nie miałem innego wyjścia, tak? Zapożyczyłem się, tak jak Sławek wspomniał, u szefa i dzięki temu udało się pochować tatę, tak?
Kłopoty z cmentarzem zaczęły się, gdy kilka lat temu zaczęła administrować nim kuria archidiecezji łódzkiej.
Kuria według swojego rozpoznania doi z brzeziniaków ile się tylko da.
Stop jako pierwszy powiedział Sławomir Pawlik z zawodu ratownik medyczny. Pod listem do kurii zebrał podpisy ponad tysiąca dwustu mieszkańców Brzezin. Prosili o obniżenie cen do tych obowiązujących w sąsiednich miejscowościach, czyli o połowę. Nie pomogło.
Dziwi postawa archidiecezji, która jest nieugięta i nadal ceny są paskarskie.
Nie widać człowieka, widać tylko pieniądze.
Nie pomogły też demonstracje i list do episkopatu. Episkopat nie odpowiedział, a kuria zdania nie zmienia, bo cmentarz to też koszty utrzymania.
W tej chwili przeznacza się największej, największe nakłady finansowe, to, to wywóz śmieci.
Łódzka kuria ma stały cennik na wszystkich swoich cmentarzach, ale w Bełchatowie, Łodzi czy Zgierzu są też cmentarze komunalne. Jest wybór.
Naszym celem jest doprowadzenie do takiej sytuacji, żeby usługi pogrzebowe na terenie zarządzanym przez Archidiecezję Łódzką były otwarte na konkurencję.
Sprawą zajął się Rzecznik Praw Obywatelskich oraz Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Postępowanie wyjaśniające jest prowadzone w sprawie. Nie jest na razie przeciwko żadnemu przedsiębiorcy, po prostu chcemy tę sprawę dokładnie wyjaśnić.
Pomoc Brzezinianom obiecuje miasto. Wybuduje cmentarz komunalny. Jak uzbiera na ten cel milion złotych. Za jakieś sześć lat.
Po raz kolejny udowadniamy, że jesteśmy poważnym państwem, że jesteśmy poważnym państwem, że jesteśmy poważnym państwem.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z do E do O do E.